Siemanko, witam was bardzo serdecznie w dziewiątym odcinku z Minecraft Dungeons. Ja się nazywam Pulsar i zobaczymy, co tutaj za zmiany. Tutaj zmieniłem w porównaniu do ostatniego odcinka. Te enchanty nam się pozmieniały, zamiast wybuchającej cięciwy mamy nieskończoność. Zmieniliśmy tu zbroję z tej piglińskiej na zbroję łuskową, bo mają redukcję obrażeń 35% i obrażenia w walce plus 30%, poza tym miksturę barier i śnieżkę. I tutaj zmienimy tą broń na legendę, którą udało nam się uzyskać, czyli na te księżycowe szkielety i damy tam, jak ten enchant się nazywa? Ogłuszenie. Tutaj też mamy śnieżkę, która będzie ogłuszała, więc ogólnie będziemy ogłuszać. Więc załóżmy sobie to tutaj. To dajmy do enchantowania, uzyskamy te 3 punkty. 3 punkty zainwestujemy 10% ogłuszenia. I tutaj jeszcze 3 będziemy potrzebować, żeby to ulepszyć dalej. Poza tym mamy tutaj poszukiwacz z zmora złosadnika i zaklęty ogień. No ale myślę, że do tego czasu coś lepszego znajdziemy. Więc zróbmy sobie tutaj... Aha, tutaj nic nie robiliśmy, bo jest za mało. Potrzebujemy na drugi slot 3, na trzeci 15, więc jest to sporo. Mam nafarmionych tych rzeczy tutaj, żeby można było... Tu w zasadzie wszystko ma te. O, ta zbroja też jest dobra. Znaczy się ma dobre enchanty. O, i tutaj mamy 3 znaki zapytania. Mamy 60% na pojawienie się starożytnego i średnio starożytnych mamy po jednym. Więc jak będziemy tutaj bardzo wnikliwie szukać, to możliwe, że znajdziemy więcej niż jednego. Poziom trudności największy. No i rozpoczynamy. Raczej powinno nam tutaj szybko iść. Mamy łuk dobry.
Odpalmy sobie mapę. Z tyłu nie powinno nic się dziać, bo raczej może się tylko tutaj mogłoby się, ale nie ma nic. No jest różnica w szybkości, więc tam może będzie coś. Petarda ten łuk. No i mamy tutaj coś i mamy pierwszego bossa, nie wiadomo kto to jest, ale chyba to będzie... Wydaje się mi, że może to być kocioł, gdyż to mi przypomina... A nie. Cieknące zagrożenie. On mnie tutaj przyciąga, więc ja sobie muszę iść wyhealować. Dobrze, że mamy ten łuk.
Dobra, jakiś łuk tam nam spadł, ale jaki to nie wiemy, ale wiemy, że legendarny, także mam nadzieję, że jakiś upgrade to będzie w stosunku do naszych przedmiotów, które... Chyba kościany to jest. A nie, mechaniczny krótki łuk, super. Leczy, no nie jest to żaden upgrade dla nas, bo tutaj mamy nieskończoność i... A tutaj mamy odbicie i leczy... No takie se powiedziałbym. Tutaj mamy nieskończoność, tutaj mamy odbicie. Więc powiedziałbym tak se. Że to nie bardzo. Nie bardzo upgrade dla nas. Tutaj jeszcze moglibyśmy zobaczyć. Czy tutaj coś może być? Wątpię. Więc idziemy dalej. Na dalekim dystansie ten wzrost się aktywuje, co daje naprawdę dobre efekty. Tutaj coś może być, ale na razie nie widzę. Tam się coś pali czy nie.
No chyba nie. Tutaj tylko zobaczymy, czy... O, tutaj coś jeszcze jest. Tutaj naszym atutem na pewno jest broń dystansowa. A minusem, że nie mamy heala. Tym razem bez gasta, więc możemy się cieszyć. O, to jest nawet fajny poziom. Tutaj możemy mieć dużo tych komnat. Idziemy w miarę jak po sznurku. O, ten jaką miał strzałę wbitą.
Jest to jakaś komnata? Nie ma, więc idziemy dalej. O, tych nie lubię, bo oni generują chmury, które padają nam na głowę. Więc bardzo dobrze, że możemy ich tak załatwić. No i zyskaliśmy poziom. Jeszcze dwa. Tutaj jakaś komnata jest. Tutaj najlepiej ustawimy się na dystansie, żeby te strzały miały szansę wzrosnąć i żeby miały większy damage. No i fajnie.
No jak ładnie tutaj jest ten szaman. Nie wiem, jak on się nazywa, ale zaraz mi tu wyskoczy i ci mroźny strażnik. Oczywiście z nimi są ci od rurek. A ten ma odbicie, więc musimy go wziąć na blisko. Dobra, mam cię. Tych jeszcze tutaj jest więcej. Szamana nawet musimy ubić ręcznie. Pyk. No i dobra. Śnieżny łuk. Ale tylko z jednym enchantem, więc dla nas nieprzydatny. Kolejna komnata pusta. No i tutaj chyba już końcówka tego poziomu akurat. I jeszcze nas czeka jeden. Mam nadzieję, że to nie będzie Bazalt Delta, bo tam nie ma żadnych komnat. Tylko takie podesty, na których możemy golda zdobywać.
Te księżycowe szkielety działają na duszę, więc przez to będziemy mogli kritami zasypywać wrogów. Ale oczywiście łatwiej jest używać łuku. Poziom jak widać nie jest taki krótki, bo jeszcze... Nie, to jest końcówka. Skrzyneczka. Tu może jakaś skrzyneczka. Ale nic ciekawego. No i to, od czego się spodziewałem, czyli Bazalt Delta. Tutaj raczej, tutaj już nic nie dostaniemy. Także dwa starożytne mobki były. Dwa dropy z nich dostaliśmy. Jeden taki sobie, drugi mniej przydatny. W kolejnym odcinku chciałbym już przejść na poziom z podstawowego na przygodowy. Ale do tego zostały nam jeszcze 3 misje, więc mam nadzieję, że nie wiem, jak to zrobię, może w przebitkach te dwie i razem zrobimy tą trzecią. No i tutaj dochodzimy już do końcówki.
No i tu na spokojnie mamy wyjście. Zobaczymy tylko sobie, co ma jeszcze Piglin. Ten tutaj nic nie ma. Tutaj mamy zablokowany trade, więc nic się tutaj nie odblokowało. Tu musimy potężne moby. Czyli jak taki Iron Golem albo coś, żeby nam się odblokowało. Tutaj mamy, chociaż to no jest legenda, ale wiadomo, nie jest najlepsza. Więc zobaczmy, co Piglin ma tutaj. No nie ma nic ciekawego. Więc zbieramy golda na kolejne. Może jak będziemy już mieli 3 misje odblokowane, to już tam będą 2, które będziemy mogli sobie może odblokowywać już i odświeżać za pomocą golda. Zostały nam jeszcze misja ta, ta i ta jest zablokowana, więc 3 chyba. 3 i kolejna tutaj. Więc nic, mam nadzieję, że wam się podobało. Tutaj niestety no jest to taki, powiem, upgrade, nie upgrade, bo tutaj jednak mamy 3 enchanty, ale te leczenie nie będzie takie skuteczne, gdyż ten okrąg będzie leczący, nie będzie przy nas, tylko będzie dalej. No nie wiem, muszę to przemyśleć. No jest takie to, zamienił stryjek siekierkę na kijek. No wiadomo, że to jest złocony przedmiot i nie trzeba go ulepszać, ale to jest takie... Myślę, że te Infinity, czyli ta nieskończoność, jest na tym łuku akurat lepsza. Także standardowo, jak się podobało, to łapkę w górę, subskrypcja, dzwoneczek, komentarz by się przydał z sugestiami, co możemy zrobić z tą serią jeszcze. No jak się nie podobało, to wiadomo. Ja się z wami żegnam. Cześć!